Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj się tak złożyło, że sam stanąłem przed faktem zakupu auta używanego, auta dostawczego i pomyślałem, że zrobię dla Was odcinek, w którym pokażę Wam, co ja w takim aucie sobie robię, wymieniam, co sprawdzam po zakupie właśnie auta używanego. Jak często wiecie, handlarze wkręcają nam różny kit, żeby sprzedać ten samochód, na przykład o tym, że olej został wymieniony, pokazują nam różne faktury i tak dalej, ale z życia wiem, że handlarze przychodząc na warsztat, robiąc na przykład swoje auto, biorą fakturę od nas, my nie mamy prawa nie wystawić mu tej faktury. Wystawiamy fakturę na przykład na wymianę oleju i filtrów i potem ten handlarz chwali się tą fakturą przez kilka, kilka aut przy sprzedaży, że jest zrobione wymiana oleju, filtrów i dlatego auto drożej kosztuje, bo wszystko jest na gotowo, a wy jesteście wpuszczani w maliny. Także co, dzisiaj przejdziemy do mojego auta, które ja kupiłem, pokażę Wam, co ja przy tym aucie zrobiłem, jaki pierwszy duży serwis, duży, nieduży, zależy dla kogo, co sobie powymieniałem, co zrobiłem, żeby to auto po prostu służyło mi na długo. I jeszcze pomyślałem, że mógłbym zrobić odcinek, tylko mam mieszane uczucia, jak kupić w Polsce auto używane dostawcze. Tutaj właśnie podkreślam dostawcze. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, to piszcie w komentarzach kupno auta dostawczego i zrealizujemy dla Was taki odcinek. Po prostu nie wiem, czy go robić, czy nie robić, bo jest tego mnóstwo na YouTubie takich odcinków, dlatego mam takie mieszane uczucia, ale jak będzie dużo komentarzy, zrobimy taki odcinek. Nie przedłużając, co? Przebieram się w inne ciuchy, wskakuję w ciuchy warsztatowe i pokazuję Wam, co zrobiłem przy tym aucie i co warto zrobić. Zacznijmy od najciekawszego, czyli od papierów, bo ludzie uwielbiają papiery, uwielbiają faktury. Nam też mówią często, że słuchajcie, on ma fakturę, że zostało coś zrobione. Czytam książkę serwisową. Jak widzicie, tutaj w książce mamy na przykład szczątkowe informacje. Jeden serwis przy 29 tysiącach, kolejny przy 183 i ostatni przy 209. Jak dla mnie ta książka jest do wyrzucenia. Ja sobie teraz będę klepał serwisy, ale wcześniej, jak widzicie, ktoś to zaniedbał i pomimo, że są faktury i tak dalej, ja na to kompletnie nie zwracam uwagi. Dla mnie to nie jest żaden wyznacznik, czyli tym bym się nie sugerował kompletnie. Przechodząc od góry, od silnika, zaczynamy od wymiany kompletów filtrów, olei. Mamy tu już zrobiony serwis olejowo-filtrowy. Taki głupi filtr powietrza na przykład, zobaczcie, jak on wyglądał. To już jest zwykły śmieć, nie chciałbym, żeby mój samochód na czymś takim jeździł. Także serwis olejowo-filtrowy, cały komplecik na początek wleciał. Wleciał nowy płyn hamulcowy, bez sprawdzania. Ja wiem, że można teoretycznie sprawdzić sobie ten płyn tutaj w zbiorniczku, ale powiedzcie, co mi to da, skoro ten płyn najbardziej zużywa się przy kołach, na naszych zaciskach hamulcowych. A przy okazji wymiany płynu obejrzałem sobie od razu tarcze, klocki przód, tył, czy nie odbiegają zużyciem Bardzo od normy. Wymieniliśmy cały płyn. To jest, nie wiem, koszt takiego płynu to jest około 50 zł, tam 2 litry, żeby przepompować wszystkie koła dokładnie. Mamy zalany nowy płyn. Wiem, że tutaj się nic nie będzie działo, nie będą się niszczyły nasze zaciski, bo płyn ma to do siebie, że po prostu ciągnie wodę i potrafią te rzeczy korodować pompy hamulcowe, pompy ABS-u, zaciski w środku i tak dalej. W sprzęglniku od skrzyni biegów też wymieniliśmy ten płyn hamulcowy i mam święty spokój, temat zamknięty. Kolejną rzeczą, może przejdę sobie z drugiej strony kanału, jest płyn chłodniczy. Nie sprawdzałem go pod kątem zamarzania i tak dalej. Widziałem, że ten płyn jest bardzo ładny, a z racji tego, że auto ma kilka lat, jest to auto 8-letnie, po prostu ściągnąłem płyn z całego zbiorniczka, było to około litra. Wylałem ten płyn i dolałem po prostu koncentratu G12 do zbiorniczka, całą litrę. Odpaliłem auto, to się wszystko ładnie wymieszało i mam pewność, że płyn jest ok. Przechodząc dalej, głębiej do auta, wejdziemy sobie pod spód. Zauważyłem, że po prostu jeden z uszczelniaczy na półosi się poci, więc go wymieniłem. Co za tym idzie, wymiana olei w skrzyni biegów manualnej. Wiem, że dużo ludzi tego nie robi, ale już u nas na kanale też jest filmik o piłki w oleju ze skrzyni biegów. Możecie sobie zobaczyć taki krótki szorcik i można zobaczyć, co w tych skrzyniach jest. Nie wiemy, jak ktoś wcześniej jeździł, jak ktoś zmieniał biegi i tak dalej. Te skrzynie też lubią się szybko skończyć w tych dostawczakach, często łożyska padają i tak dalej. To wszystko właśnie przez niewymienianie oleju w skrzyni biegów. Tutaj spuściliśmy ten olej, był całkiem, całkiem przyzwoity, ale i tak dla mnie to jest olej do wyrzucenia, bo auto ma już 240 tysięcy najechane i podejrzewam, że nikt wcześniej tego nie robił, nie wymieniał tego oleju. Zaliliśmy 2,9 litra oleju według specyfikacji. Mam święty spokój, to też nie jest jakiś duży koszt, a wiem, że auto pojeździ dużo dłużej. Mówię, od spodu jeszcze zweryfikowaliśmy sobie stan naszych pasków napędowych, osprzętu. Paski lubią się zestarzeć, spękać, ludzie często zapominają o ich wymianie, tym bardziej jeśli jest taka osłona plastikowa i nie widać do końca tych pasków od góry, to dopóki się nie urwie, ich nie wymieniamy. A podczas urwania ten pasek lubi narobić dosyć dużo szkód. Może się wkręcić pod rozrząd, uszkodzić uszczelniacz, uszkodzić sam rozrząd. Nierzadko mieliśmy takie przypadki na warsztacie, także zweryfikowaliśmy paski, co prawda są oryginalne, ale musiały być wymieniane gdzieś w serwisie, z tego względu, że są naprawdę w ładnym stanie, więc zostały te paski na swoim miejscu. Wiadomo, nowe filtry, tutaj jeszcze nas czeka ściągnięcie tej miski, wymiana, ale nie zamówiłem ani pompy olejowej, ani miski. Z tego względu pompy olejowej, że te 2.2 silniki, to jest 2.2 Euro 5, Lubią się zatrzeć właśnie przez to, że pompa oleju silnikowego gubi ciśnienie, idzie za małe ciśnienie na silnik i się zacierają te silniki. Na ten moment zmierzyłem sobie tylko ciśnienie oleju, jest w porządku, a po prostu przy następnym serwisie wymiany oleju wymienię tą miskę, która jest już troszeczkę przekorodowana, nie chciałbym, żeby taka została, i pompę oleju, wyczyścimy od razu smog i będzie wszystko banglać. Ja oczywiście dla swojego auta wlałem pukaneczkę, pukałem to auto pół godzinki na wolnych obrotach, spuściliśmy wszystko i tak przy każdej kolejnej wymianie będzie robiona pukanka. Ja jeszcze dla siebie to zrobię w ten sposób, że po prostu po przejechaniu jakichś 6-7 tysięcy właśnie zrzucę tą miskę, wymienię pompę, tam też będzie zalana pukanka i będę wiedział, że mam czysty motor, potem już normalny interwał wymiany oleju co 10 tysięcy kilometrów. Idąc dalej, mamy maglownicę, zajrzałem też do zbiorniczka wyrównawczego, żadnych opiłków ani nic nie znalazłem w tym oleju, nie był też jakoś przepracowany, ale płyn do wspomagania jest naprawdę bardzo tani, bo około tam 30 zł za litr, więc odkręciłem wąż od maglownicy, spuściłem cały olej, zalałem świeżym i mam to ogarnięte. Przy okazji, jak wejdziecie pod swoje auto, możecie zobaczyć takie małe jakieś uszkodzenie, jak na przykład tutaj, gdzie opaska się po prostu na osłonie przegubu rozwaliła. Osłona jest cała i na ten moment ja wymienię tylko opaskę. A jeśli bym to zostawił i zajął się tym za jakiś czas, to prawdopodobnie musiałbym już targać całą półoś na zewnątrz i wymieniać całą osłonę przegubu. A tak to wymienię sobie tylko opaskę i mam spokój. Przejdziemy kawałek dalej. Tam sobie zadbałem o mechanizm ręcznego w Ducatach, jumperach, boxerach, tym podobnych pojazdach. Te mechanizmy bardzo często się zacierają, więc go rozkręciłem, wyczyściłem, przesmarowałem. Tak samo tam dalej regulację ręcznego, od razu sobie ręczny podstawiłem. Linki zapsikaliśmy WD-40, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Zobaczyłem, czy DPF-a nikt nie ukradł, ale DPF jest na miejscu. Także mówię, taki podstawowy pierwszy serwis po zakupie auta. Naprawdę warto sobie przejrzeć, znaleźć sobie usterki, wyeliminować na początku, zanim auto zacznie jeździć. Kolejną rzeczą było smarowanie wszystkich zamków, klamek i tak dalej, tym podobnych rzeczy, zawiasów. Wszystko mamy przesmarowane delikatnie WD-40 i czyszczenie wszystkich właśnie prowadnic, drzwi, zawiasów. Wyczyściliśmy wszystkie te prowadnice, tą górną, dolną, w tą dolną szczególnie sobie wyczyśćcie, bo tam często zbiera się syf, piach i tak dalej i to zaciera nasze rolki. Wyczyściliśmy to wszystko, rolki delikatnie zapsikaliśmy WD-40 i to wszystko sobie teraz delikatnie śmiga. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie dawać tutaj zwykłego smaru, bo to jak dacie tutaj dużo zwykłego smaru, <laughs> a uwierzcie mi, że często się z tym spotykam, że klienci sobie sami ładują smar, przez chwilę będzie dobrze, naprawdę przez chwilę będzie ok, I będą rolki ładnie banglać, ale po jakimś czasie przejdziecie tym autem i do tego smaru zacznie się kleić wszystko. Czyli się zrobi, zamiast smaru, <laughs> zrobi się po prostu papier ścierny i osiągniecie efekt odwrotny do zamierzonego. Z tyłu tak samo, wszystkie zawiasy przesmarowane, zameczki posprawdzane, czy działają. Tutaj sobie jeszcze ogarnęliśmy podświetlenie tablicy, nowe lampeczki, tamte nie działały, bardzo częsta usterka właśnie w bokserach i tym podobnych rzeczach, że rdzewieją te oprawki tutaj w środku, nie ma podświetlenia tablicy, policjant się może doczepić, także to zrobiliśmy. No i mówię, taki podstawowy serwis, dosyć rozległy, dużo ludzi by nie chciało robić na przykład oleju w skrzyni czy coś. My ogarnęliśmy sobie wszystko i wiem, że teraz auto może bez problemu śmigać w trasę i nic mu nie będzie. W dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Przekazałem Wam, co ja robię przy aucie po jego zakupie, co warto zrobić moim zdaniem. A jeśli chcecie wiedzieć, na co zwrócić uwagę przy zakupie auta dostawczego, to tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę. Nie zapominajcie też o subskrypcjach, bo kanał się fajnie zaczął rozwijać, także ja też mam bardzo dużą motywację, żeby nagrywać i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!